Cześć, przychodzę dzisiaj do Was z nowym filmem, w którym porozmawiamy troszeczkę o produktach Bath & Body Works. Wiem, że teraz zaczynają się właśnie wszystkie te wyprzedaże w różnych sklepach odzieżowych, a także w Bath & Body będzie dużo promocji. Ja swoje produkty, które teraz Wam pokażę, kupiłam w tamtym roku w czerwcu. Pamiętam, że to była chyba jakoś końcówka czerwca. Kupiłam je sobie w nagrodę za to, że zdałam matury, a więc na pewno już od czerwca ruszyła ta promocja. Mówię tutaj o takiej wyprzedaży, o promocji, na przykład kupujesz dwa, trzeci gratis, ewentualnie kupujesz trzy i dwa kolejne gratis, czy tam po jednym groszu wchodzą. Wiem, że właśnie ja w ten sposób kupiłam sobie sporo rzeczy, ponieważ na początku jak poszłam do Bath & Body, bo byłam w dwóch turach, to w pierwszej turze kupiłam sobie dwie mgiełki i będzie to mgiełka Country Chic, która jest bardzo świeża, bardzo letnia, przywołuje piękne wspomnienia. Jest ona naprawdę taka orzeźwiająca, odświeżająca, po prostu kocham ją nad życie, zakochałam się w niej i właśnie dokupiłam sobie też drugą, ale o tym za chwileczkę Wam dopowiem. W pierwszej turze właśnie kupiłam dwie mgiełki i wtedy wiem, że chyba one były w normalnych cenach, czyli takich jakby promocyjnych, normalnych, a nie, że jedna i druga jakoś za jeden grosz. Wiecie, o co mi chodzi. Mam nadzieję, że nie mówię chaotycznie. Po prostu jedna stacjonarnie kosztuje chyba około 90 zł, a one były w promocji po 35. Kupiłam właśnie wtedy dwie za 35, czyli kupiłam obie kupiłam po 35 zł, a więc za dwie zapłaciłam 70. Prosta matematyka. Dobra, za dwie zapłaciłam 70. Wtedy jeszcze nie było właśnie tej promocji, że kupujesz dwie, a trzecia gratis, albo trzy i dwie kolejne za grosz. A więc kupiłam wtedy po prostu te dwie, bardzo mi się spodobały. Tak jak mówię, ta jest bardzo świeża, bardzo taka letnia, orzeźwiająca, a drugą, którą wybrałam, będzie to Pumpkin Latte i Marshmallow. To będzie nazwa tej mgiełki, to Comfort i będzie to bardzo otulający zapach, który używam jesienią, zimą. Używałam go bardzo namiętnie. Jest to bardzo słodki, intensywny zapach, który kojarzy mi się z takim zapalonym kominkiem, dookoła są świece, siedzimy sobie pod kocykiem, za oknem gdzieś tam pada deszcz, śnieg, ewentualnie jeżeli mówimy o zimie. Naprawdę bardzo piękny, otulający zapach. Jejku, no kocham go nad życie tak samo, po prostu jestem tak zakochana w tych zapachach od Bath & Body. Po prostu one tak mnie urzekły, są tak mocne, intensywne, piękne. No kurczę, jeżeli nie macie dostępu, to wam współczuję. Ja też przez wiele lat nie mieszkałam w Warszawie, tylko poza nią, stamtąd gdzie pochodzę, nie ma tam takich sklepów. Przyjechałam tu do Warszawy, poszłam do Bath & Body i po prostu rozpłynęłam się, naprawdę.
Uwielbiam je, bardzo mocne są, bardzo długo się utrzymują, są piękne. Tak jak mówię, te dwie wtedy kupiłam za 70 zł. Następnym razem jak poszłam, właśnie dokupiłam również tą samą mgiełkę, aby mieć dwie takie, ponieważ zakochałam się w tym zapachu, naprawdę jest po prostu obłędny. Uwielbiam ten zapach i tego, jak widzicie, mam już tyle. Jest jego końcóweczka, pryskam się nim codziennie, normalnie tysiące razy. Tak lubię ten zapach. Lubię czuć go na sobie, jest bardzo świeży, taki orzeźwiający. Naprawdę polecam Wam iść i powąchać, jeżeli macie taką możliwość. I wtedy kupiłam też go, tylko nie pamiętam, ile za wszystkie zakupy zapłaciłam, bo wtedy kupiłam sporo rzeczy. To wiem, że jakoś było tak, że kupowałam dwie i chyba trzecia za grosz. I właśnie tymi dwoma była ta jedna mgiełka i taki zestaw, który zaraz Wam pokażę, a za grosz weszło takie duże pudełko, w którym teraz przetrzymuję swoje wszystkie perfumy. Ono normalnie kosztowało, powiem Wam, 40 zł. Nie, 49. Później w promocji było za 40. Jak ja poszłam kupować, to było już przecenione na 20. No ale że weszła ta promocja, że 2 plus 1 chyba, no to ja kupiłam je właśnie za 1 grosik. Jest ono takie ogromne, piękne, pakowne. Tutaj ta taka typowa krateczka właśnie tej firmy. Tutaj mamy górę taką przezroczystą. Ja trzymam w nim wszystkie swoje perfumy. Jest naprawdę solidnie wykonane, jest piękne. A do tego dokupiłam właśnie sobie tą mgiełkę, o której mówiłam. No i taki zestaw. Za ten zestaw razem z kosmetyczką i trzema produktami w środku zapłaciłam wtedy chyba 85 zł, więc to nie jest dużo jak na ceny w Bath & Body za tyle produktów. Kosmetyczka, jak widzicie, używam jej naprawdę codziennie, wszędzie ją ze sobą zabieram. Wożę w niej kosmetyki, jest solidnie wykonana, w ogóle nie jest pobrudzona, nic się z nią złego nie dzieje. Jest naprawdę bardzo pakowna. I w środku tej kosmetyczki miałam trzy produkty, był to właśnie taki zestaw, który kupiłam. Pierwszym produktem będzie to żel pod prysznic, którego jeszcze nie używałam. Tutaj jest zapach Sweet Pea, czyli będzie to taki bardzo świeży, kwiatowy zapach. Do tego był jeszcze dołączony body lotion, czyli taki balsam do ciała i to są pojemności 236 ml, a więc bardzo duże. I do tego jeszcze w tym zestawie była mgiełka o takim samym zapachu, o takim bardzo świeżym, kwiatowym, ale dla mnie dodatkowo wyczuwalne jest tutaj jabłuszko. Nie wiem dlaczego, ale bardzo fajny jest, taki świeży, też orzeźwiający i tak samo używam go bardzo często, bardzo namiętnie i jak widzicie Zużycie jest niewielkie, są bardzo długo wystarczające, naprawdę są mega wydajne, bardzo ślicznie pachną, fajnie odświeżają. Tak jak mówię, tutaj w tym zestawie miałam komplet 4 sztuk, czyli dwa produkty takie do ciała plus mgiełka i kosmetyczka. I za to wszystko zapłaciłam 85 zł, jeżeli dobrze pamiętam. Nie pamiętam dokładnie, bo to było rok temu, ale wydaje mi się, że coś koło tego. Więc to nie jest dużo jak za taki piękny, duży zestaw. No i do tego, tak jak mówię, jak kupiłam ten zestaw i tą mgiełkę w normalnej cenie, to dokupiłam sobie właśnie te pudło za jeden grosik, mogłam je wziąć, więc to też nie było dużo. Bardzo, bardzo fajnie, że była taka promocja, była taka oferta. Pudło, tak jak widzicie, używam rok czasu, nie ma w ogóle żadnych zniszczeń, zarysowań, nic się z nim nie dzieje. Jest genialne. Dokupiłam jeszcze jedną mgiełkę dla swojej siostry, teraz mi się właśnie przypomniało. Tamta była taka, opakowanie było zielone i było coś z miodem, czyli też taka bardzo otulająca na jesień, zimę. Bardzo ładne zapachy, naprawdę opłaca się pójść i kupić te produkty właśnie w tej promocji, że na przykład 2 plus 3 gratis, albo 3 i 2 kolejne gratis, bo wtedy naprawdę wychodzi o wiele, wiele, wiele taniej i naprawdę nie zużyjecie tego, no nie zużyjecie. Ja kupiłam tego tyle, że naprawdę mam ich bardzo dużo, ale bardzo je lubię, bardzo są wydajne, pachną obłędnie, po prostu utrzymują się na ciele bardzo długo i myślę, że w te wakacje, mimo że mam tyle tych produktów z Bath & Body, to i tak pójdę i jeszcze coś dokupię. Czaję się też na świece od nich, teraz chyba jest też jakaś promocja, z tego co widziałam na ich stronie, na fanpage'u, na Facebooku. Cały czas wrzucają jakieś promocje, cały czas mają coś nowego w swojej ofercie, a więc naprawdę polecam Wam przejść się i powąchać te zapachy. Może akurat też Wam coś wpadnie do gustu, przypadnie do gustu. Boże, w ogóle nie mogę się wysłowić, przepraszam Was najmocniej. Tak jak mówię, no zapachy są obłędne, ja uwielbiam te produkty, zakochałam się w nich, przepadłam całkowicie i mam nadzieję, że Wy też dla siebie coś znajdziecie. Tak jak widzicie, nie ma tego dużo, są to małe, znaczy takie same praktycznie produkty. Tutaj jedynie właśnie ten taki zestaw jest odróżniający się, ponieważ jest żel i balsam. Tak, skupiłam się jedynie na mgiełkach, być może w te wakacje skuszę się na coś innego. Nie wiem konkretnie, w jakich datach będą te wyprzedaże, te promocje. Wiem, że wtedy właśnie było tak, że ja poszłam, kupiłam sobie w czerwcu po tych wynikach maturalnych te dwie mgiełki i zaraz za tydzień czy za dwa zobaczyłam, że... Nie, na pewno nie były 2 tygodnie, chyba tydzień czasu. Zobaczyłam na stronie u nich, że weszła ta nowa oferta i tak żałowałam, że nie poczekałam z kupnem tych dwóch do momentu tej promocji kolejnej. No ale już było za późno, już nie mogłam nic zrobić, więc dokupiłam po prostu kolejne. Mam nadzieję, że ten chaotyczny film, w którym tyle opowiadałam, jakoś Wam przypadł do gustu, że coś podpatrzyłyście, że coś kupicie. Jeżeli macie swoich faworytów, których chętnie polecicie, to dajcie znać w komentarzu. Na pewno zerknę na to, co polecicie, na pewno spojrzę na inne produkty innej serii. Może skuszę się na coś nowego, na coś zupełnie innego. Podobają mi się również te mydełka do mycia rąk, też fajna oferta jest właśnie, jeżeli chodzi o te 3 plus 2 gratis. Też warto sobie zerknąć na to, bo podobno są mega wydajne, pięknie się pienią, fajnie doczyszczają ręce. No nie wiem, zobaczę, na co się skuszę w te wakacje. Mam nadzieję, że ten film Wam się podobał. Już go kończę, już nie przedłużam. No i dziękuję. <laughs> Zapraszam do obejrzenia kolejnych. No i do zobaczenia. Pa, pa!